Dobrze, kochani, jak widzicie, poranna kawka jeszcze mnie nie dobudziła. Jak zrobię część makijażu, to się Wam pokażę. Zaczynamy vloga, jest dzisiaj 18 września, a tam Safa sobie leży na łóżeczku i ogląda swoją karuzelkę, bo ona tak ją strasznie lubi. Co nie, misiaczku? Mama włączyła twoją karuzelkę, co nie? Siedzisz, oglądasz, tak? <laughs> O, nie, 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 Osmo Pocketa do rączki nie dostaniesz. Nie dostaniesz do rączki? Bo zaraz do buziaczka będziesz pchać. No. Mama nagrywa, zobacz. Wow, zdróweczko. Uuu.
Którą
No, mama chciała nagrać, jak nóżkę masz w buźce.
Tak, Snyder z całą pewnością zaprezentował pokaźny wianuszek niepokojących cech czy zachowań. Jednak żeby pozostać sprawiedliwym, trzeba przyznać, że
Dobrze, kochani, <clears throat> umyłam sobie buźkę o tym oto produktem i postanowiłam sobie, że dzisiaj przetestujemy oto ten oto podkład w sticku Charlotte Tilbury. Na shortsach wrzucę Wam dzisiaj jego odcienie. Tutaj ja mam oczywiście w odcieniu najjaśniejszym, ale mamy próbnik z odcieniami, także położę na rękę i Wam wrzucę filmika ciekawego. I dzisiaj będziemy testować ten oto podkład. Zobaczcie, zaraz wyciągniemy, zobaczymy, ile jego jest. No, jak widzicie, nie jest jego dużo. Dobra, zobaczymy, czy się skręci z powrotem. Najpierw pielęgnacja. Jak już umyłam buzię, to sobie nałożę ten olejek i odczekam jakieś pół godziny. Powiem Wam szczerze, że jak miałam ten olejek na próbce, to był gęstszy niż jak go nakładam teraz. Mi się wydaje inna konsystencja. Tutaj jest 8 ml produktu. Ogólnie on chyba kosztuje 27 funtów. Ja go dostałam w promocji za to, że kupuję często, z punktów mi się uzbierało.
Nawilżyłam sobie usta, także kochani, do zobaczenia później. Dobrze, kochani, ustawiłam sobie kamerę i nakładamy podkład. Tutaj możecie zauważyć, że mam korektor. Także, kochani, mamy podkład w sticku i nakładamy. Ogólnie takie są rekomendacje, żeby nakładać od środka twarzy do zewnątrz twarzy. Ja sobie to wklepię najpierw palcami, a potem użyję do tego gąbki. Nakładałam ten podkład i jak mam być z Wami szczera, to on mi po prostu nie pasuje, ponieważ to jest mieszanka tego Flowers, rozświetlacza po prostu z ich podkładem i kremikami. Także, kochani, to za bardzo się świeci, a wiecie, że jak skóra się świeci, no to uwydatnia wszystkie niedoskonałości, zmarszczki. Na przykład jak ktoś ma twarz podtrądzikową i nałoży oto ten podkład, no to nie będzie to niestety ładnie wyglądać. Ja mam gąbeczkę. Jak widzicie, brwi mam zrobione, przed chwilą wyrywałam, robiłam Wam filmik na shortsa, ale nakładam drugą warstwę, bo ja jak używałam, to miałam dwie warstwy, także to nie jest kryjący produkt, kochani. I oczywiście gąbeczką. Pamiętajcie, żeby gąbeczka była nawilżona, odsączona i ona może podkład zjeść. Ja próbowałam pędzlami nakładać podkład, ale nie lubię po prostu czyścić pędzli od podkładu. Gąbeczkę się szybciej czyści po podkładzie i nie lubię nakładać na przykład podkładu brudnym pędzlem albo brudną gąbką, także wolę sobie używać gąbeczki. W lusterku widzę, że ten podkład dobrze nie weszedł, a już mi się świeci. Ten puder biorę. Znalazłam taki wacik i sobie go użyję. Używam go dzisiaj pierwszy raz, także kochani.
Nie wiem, czemu tu mam czerwoną buzię. Także to jest, kochani, takie moje drugie użycie tego podkładu. Także widzicie, jak to wygląda. Dobrze, kochani, nałożyłam puszkiem. Teraz już wygląda to lepiej. Mam zakryte kolory cery, nawet to czerwone tu się zakryło i widzicie, nie świeci tak jak wcześniej świeciło. I jeszcze sobie nałożę pudrem, bo to zawsze lepiej pędzelkiem użyć puder. Zawsze sobie opruszam. Nie wiem, może mi tak źle ten podkład teraz siadł, bo używałam tego olejku, ale to następnym razem nałożę go na przykład na bazę z Bobbi Browna i położę to na Magic Creme osobno w innym filmiku, także będziemy testować różne wersje. Na razie mamy podkład na tym olejku. Teraz prezentuje się tak. Ja sobie położę jakąś szminkę, oko sobie trochę podmaluję i będziemy vlogować. Pokazuję Wam w świetle, jak to wygląda. Uwielbiam, mam w zapasie, więc kochani, korzystajcie. Do tej mgiełki warto mieć albo taki piękny wachlarzyk, jak ja mam. Specjalnie sobie pod tą mgiełkę kupiłam ten wachlarzyk. Czy makijaż i się później odezwę. Jak macie ten tusz naokoło oczu, to wystarczy poczekać, aż to wyschnie i potem zetrzeć szczoteczką do rozczesywania sklejonych rzęs. Także ja zaraz usunę i taki mój dzisiejszy makijaż. Powiem Wam szczerze, teraz widząc siebie lepiej się czuję. Bez okularów, jak Was nie widzę, to mnie szlag dosłownie trafia. Włosy mnie wkurzają, ale na razie nic z nimi nie zrobię, bo wypadają mi strasznie, nie mogę ich farbować, bo to im nie ulepszy sprawy. Także na razie zostają mi tylko odżywki i cierpliwość. Dobrze, kochani, piszcie w komentarzach, który produkt Wam się podobał, czy macie zamiar go kupować. Ogólnie on jest bardzo drogi i ja gdybym miała to używać jako podkład na co dzień, to bym naprawdę nie kupiła, ponieważ on bardzo rozświetla buzię i rozświetlenie w starszej buzi, buzi z niedoskonałości, po prostu wypukla te niedoskonałości. Dobrze, kochani, nagram Wam na białej ścianie, jak to wygląda. Jak widzę, nie wygląda to źle. Bardzo mi się podoba, ale tak jak Wam mówię, nie kupiłabym tego podkładu drugi raz. Właśnie zrobiłam miniaturkę i mi się myszka obudziła. Także zobaczcie, jak ona jest wspaniała. Zobaczcie, kochani, kto tu się mi obudził. O, taki mały, piękny taki. Takie mamusi wstała. Kochani, mamy czas na rozrabianie, także kochani, na pewno odezwiemy się, jak Sarusia przyjdzie. A słacze będą musiały poczekać, aż moje kochanie będzie miało kolejną drzemkę. Ja idę złapać włosy, bo już mi przeszkadzają, zaraz będą na małą latać. O! Robimy niespodziankę. No i zobaczcie, kochani, tak się kończy nagrywanie z Safą w rozpuszczonych włosach. Saruni włoski też tak łapie. Ujęcie numer 1 na moją wspaniałą bandytkę. Mamie włoski wyrywała, bo ona może, kochani. Bo ona może, bo się nikt na nią nie obrazi. Ona jest maleńka, nikt się nie obrazi na nią. Co nie, myszko? O, i robimy niespodziankę, żeby mama miała co czyścić, co nie? Pewnie, że tak, łobuzku mały. Także, kochani, my teraz spędzimy razem świetnie czas. A wy czekajcie, aż my się odezwiemy, co nie, kochanie? Obiadu robić nie musimy, bo tata ugotował. Więc dzisiaj mamy fajrant, rozrabiamy, oglądamy Netflixa i bawimy małego robaczka, co nie? O, tak. Pięknie, kochanie. No, dzisiaj, kochani, pierwszy raz Safunia wsadziła sobie nóżkę do buźki i oczywiście sobie gryzła swoje paluszki, bo one takie dobre są. Taka smaczna nóżka, tak? O, brawo. Taka smaczna nóżka? Twoja nóżka? Patrzysz, patrzysz, czemu mama tak całuje nóżki ciągle twoje, co nie? Smaczna czy niesmaczna?
Co, kochanie? Myszku, moje szczęście małe. No. Dobrze, kochani, jak widzicie na załączonym obrazku, uroczyście ogłaszam, że moment, kiedy mogę sobie bezproblemowo przebrać pieluszkę, jest już zakończony, bo mój misiaczek ucieka z dupeczką małą mi z przewijaka. O, zobaczcie, jaka jest ruchliwa. Co tam mama przebierała na przewijaku? Nieważne, że ona jest bez pamperka. Ona już dupką przesuwa i już jej nie ma. O. No teraz nawet na łóżku muszę ją pilnować, żeby nie spadła z łóżka. Ja ją kładę w połowie łóżka, a ona jest nagle na końcu łóżka. Także kochani, ona ma już 4 miesiące. Tak, kochani, my jesteśmy tutaj. Leżymy sobie, ale zaraz mój misiu będzie jadł, bo wstała, jest głodna. Jak widzicie, ja już włosy splątałam i pewnie teraz wszędzie na łóżku się będą włosy walać, bo mamusi wypadło. Bo mamusi wypadają włoski, co nie? No, tak, ale nie, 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 nie mokrymi łapciuchami. No, także kochani, do zobaczenia.